Cześć Hejron, cześć tam pozostali. E, miałam wam powiedzieć, jak ma się nasza misja, a więc u nas wszystko dobrze. E, Hejron, mówiłeś, że powinni, powinniśmy zbliżyć się z Clarice, bardziej się zaprzyjaźnić, to był błąd. Od początku mnie wkurza. Nie wiem, jakim cudem ona jeszcze przeżyła. E, ale wracając do naszej misji, jest okej, tylko dwa potwory pokonaliśmy. <laughs> Jeden rozwalił cały budynek, dlatego tutaj jest takie pobojowisko straszne, ale nie przeżył. W budynku jak coś nikogo na szczęście nie było, oprócz nas, ale my się wydostaliśmy. Percy z Groverem tam robią sobie jakąś gimnastykę i ja zrezygnowałam. Pilnuję, żeby Percy nie skakał z dachów i tak dalej, tak jak prosiłeś. Niedługo wracamy, tylko musimy odebrać to, co kazałeś. Myślę, że znajdziesz mnie w bibliotece, bo muszę wypożyczyć parę niezbędnych książek. Pa!